Cześć! Witam się z Wami z Kościoła Ojców Franciszkanów w Krakowie. Nazywam się Ewa Korbut, a to jest program Minuta z ŚDM. Bazylika Świętego Franciszka z Asyżu z przyległym klasztorem to jeden z najbardziej znanych i najstarszych kościołów w centrum Krakowa. Jego historia sięga XIII wieku. To tutaj swoją posługę kapłańską pełnił święty Maksymilian Maria Kolbe, a święty Jan Paweł II jako papież odwiedził to miejsce dwa razy, w 1979 roku i w 1991. Przejdźmy do wiadomości. 14 kwietnia to data 1050. rocznicy momentu, kiedy książę Polan Mieszko I przyjął chrzest. Dobrze wiemy, że tę datę oznaczamy jako początek państwa polskiego i chrześcijaństwa w naszym kraju. Z tej okazji papież Franciszek wystosował do Polaków wiadomość, którą przekazał podczas celebracji w Poznaniu legat papieski kardynał Pietro Parolin. Hierarcha podkreślił duchowe owoce, jakie Bóg obudził w kraju przez historię, a zwłaszcza silne świadectwa wiary podczas czasów wojny i cierpienia. Papież Franciszek przytoczył imiona trzech spośród setek polskich świętych i błogosławionych. To oni w różnych czasach pokazywali cnoty chrześcijańskie i zostali ozdobieni palmą męczeństwa. Święty Maksymilian Maria Kolbe, święta Faustyna i święty Jan Paweł II. Jeśli chodzi o Festiwal Młodych, ponad 350 wydarzeń w 70 miejscach odbędzie się w Krakowie i w okolicach w dniach od 26 do 29 lipca. Spośród do tej pory zgłoszonych przeważają inicjatywy z Polski. Poza 100 zgłoszeniami z naszego kraju jest 50 inicjatyw z Francji, 20 ze Stanów Zjednoczonych i po 16 z Włoch i z Brazylii. W festiwalu chcą wziąć także udział młodzi z Barbadosu, Indonezji, Korei Południowej i Republiki Południowej Afryki. To był program Minuta z ŚDM. Do Światowych Dni Młodzieży zostało mniej niż 100 dni. Zapewniamy o modlitwie i wciąż o nią prosimy. Do zobaczenia za tydzień.